Cześć wszystkim, z tej strony Mrużka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie po tytule, będziemy meblować meblami, których bardzo, ale to bardzo nie lubię. W sensie ja będę meblować, ale Wy to będziecie obserwować i zachęcam Was do tego, żeby to tworzyć, bo wydaje mi się, że do, co do niektórych rzeczy myślę, że się nie przekonam, ale co do niektórych myślę, że może jak z nich skorzystam, to wtedy będę ich częściej używać, bo fajnie by było w sumie, ale nigdy się do nich nie przekonałam, bo już tak wiecie, powierzchownie stwierdziłam, że są okropne i nie ruszam ich, więc zaczynamy. I ja to sobie ustaliłam w taki sposób, że mm, tu będzie sypialnia, tu będzie łazienka, tu będzie kuchnia i tu będzie salon. Czyli tak wiecie, standardowo po prostu przesunęłam to, żeby łazienka była trochę większa. I to w sumie tyle. Oczywiście ściany i podłogi też będziemy robić, więc może zaczęłabym od takiego ogólnego upodłogowania podłogi. No i ja bym wykorzystała panele. Jak tak patrzę na te panele, to nie mogę oprzeć się wrażeniu, że już mam zwycięzcę, czyli taką podłogę. Zrobimy sobie oczywiście to tutaj i w sypialni. Jeśli chodzi o ściany natomiast, no to ja bym je wymalowała tak standardowo farbą. I tutaj, czy tutaj jest coś, czego ja nie lubię? Ja ogólnie nie lubię za bardzo takich rzeczy, ale to nie do końca, bo ja ich jednak czasami używam. Chyba mam lidera, co może Was zdziwić, ale chyba wybieram to, po prostu nie podoba mi się to drewniane. Tutaj nawet będzie pasowało, ale ta listwa na dole mi się nie podoba drewniana. No i te wzorki są takie, no to powiedzmy, że ojejku, to będzie wyglądało jednak bardzo brzydko, ale powiedzmy, że taki będzie salon, a łazie... A nie, to ma też biały. No dobra, no ale to my weźmiemy to z tym ciemnym, bo to ciemne nam się nie podoba. W sensie, wam się może podoba, ale mi się nie podoba. Teraz jeśli chodzi o łazienkę, no to jakieś kafelki, nie? Koniecznie. Co tu, co tu wybrać? Jest tyle <laughs> możliwości. A może to? Tak, to bym wybrała. Ojejku. Tak troszkę mam wrażenie, brzydki <laughs> będzie ten, brzydkie będzie to mieszkanie, no ale trudno, tak? Tak się ułożyło, że takie będzie. A jeśli chodzi o kafelki na górę, to zwycięzcą jest chyba to, ale to głównie z tego względu, same te kafle jeszcze może nie są najgorsze, ale ja nie lubię, jak kafelki są do samego sufitu takie mm, jednokolorowe, czyli na przykład, nie wiem, to by mi raczej też nie pasowało. Wybrałabym to, tego nie. No ale zdecydowanie to mi chyba najbardziej nie pasuje. Kolorystykę to wybieram taką w miarę, żeby jednak pasowała yy, mi najbardziej, ale z rzeczy, która mi najmniej odpowiada, nie? Dobra, no to myślę, że teraz przejdziemy do y, łazienki. Ja ją zrobię na szybko i będę Wam uzasadniać, czemu taki wybór, a nie inny.
Okej, łazienkę już mamy. Co o niej sądzicie? Ja Wam powiem, że wygląda troszkę strasznie. Już Wam uzasadniam, jakby... Nie lubię kształtu tej wanny, w sensie to mnie strasznie denerwuje, że ona ma coś takiego i wolę wybrać tą tańszą, która po prostu idzie w dół, jest taka bardziej kanciasta niż to. Jeśli chodzi o kibel, no to dla mnie on jest tutaj za bardzo rzeźbiony i to mi się tak nie podoba, to jest takie jakieś okropne. Można zrobić taki bardzo elegancki, wręcz luksusowy dom, nawet dość tradycyjny, ale żeby nie miał tego, to jest tak okropne. Jeśli chodzi o ten zlew, to on w ogóle to jest z innej parafii, ale chyba nigdy w życiu go nie użyłam. Ja pamiętam zawsze, że mnie to denerwowało, że jedyny zlew, który jest o taki jako taki, żeby można było go sobie wstawić i że ma dużo kolorów, to jest takie obrzydlistwo. Nie wiem, może Wam się to podoba, ale ja tego tak nie lubię. To jest kwintesencja rzeczy, których ja nie lubię i może to jest trochę dziwne, no ale tak mam. Jeśli chodzi o prysznic, no to, to dosyć oczywiste. To w sumie prysznice są generalnie spoko w grze, ale ten mi nie odpowiada zdecydowanie. No bo jest brzydki po prostu, jest brzydki. E, jeśli chodzi o lustro, to tego lustra też nigdy nie używam, też mi się nie podoba. Jeśli chodzi o ten stojaczek, to w nim najbardziej mi się nie podoba to, że tu jest ten medal. Ja nie rozumiem, dlaczego tu jest medal, znaczy medal, puchar. Boże, medal gadam. I jeszcze na dole jest jakiś karton, pewnie w tym kartonie są jakieś ręczniki, no ale nie rozumiem, ja jakoś nie wiem, ten puchar mnie jakoś denerwuje zawsze, więc tak to wygląda. No i jeszcze obraz, którego raczej bym nie używała, nie lubię takich dużych ram po prostu. Dobra, przechodzimy myślę, że do sypialni.
Okej, mamy sypialnię. <laughs> Wygląda obrzydliwie, po prostu wygląda strasznie. Przynajmniej dla mnie. Jeśli Wam się podoba, to sorry widzowie, ale, ale mi się nie podoba. W ogóle epicko wygląda ta, ten wazonik z kwiatkiem, bo jest taki raczej nowoczesny, a, a reszta jest taka raczej starodawna. No może to jeszcze to krzesło, ale no, no nie mogę po prostu na to patrzeć. To generalnie miałam problem z biurkiem, to Wam powiem, bo biurka są generalnie git. One jeżeli są dziwne, to są tematyczne, więc nie jest tak źle. Ale tu mi się strasznie, ja wiem, że to jest taki design i tak dalej, być może normalnie też tak jest w takich ekskluzywnych biurkach, ale mnie tak denerwuje to, co jest tu, to niebieskie czy zielone? Niebieskie czy zielone? Dajcie znać. Reszta to po, po prostu jest kwestia tego, że te... Nie podobają mi się bardziej bryły tych mebli, bo jakby ja rozumiem, kiedy meble są poniszczone, to czasami ma sens, chociaż no normalnie tego nie używam, ale czasami się to przydaje. Ale na przykład kompletnie nie pojmuję bryły tego, tej szafki nocnej. Tak samo ta bryła. W sensie to jest jeszcze do odratowania, jakby to ładnie zrobić, ja to może odratuję w rekolorach, bo to mogło być naprawdę bardzo ładne. No zobaczę. No i luster też takich nie lubię. Głównie mi przeszkadza to, że te nogi są takie wysokie i to nie jest do samej ziemi. Także tak to wygląda. Tego kwiatka nie lubię, bo kwiatek jest ładny, ale ten wazonik mi się strasznie nie podoba. Jakoś mnie to denerwuje, że tu tylko trzy kwiatki wystają, a wazon jest taki wielki. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Jakby to było w takim wąskim wazoniku, to by było git. No i obraz to standardowo przez tą ramę. Jeżeli chodzi o komputer, no to no, takiego i tak będę najczęściej używać, no bo jest najtańszy. Ale jeśli jeszcze chodzi o dywan, no to dywan jest okropny, jest bardzo drogi i jest obrzydliwy. Tak wygląda, jakby już milion osób po nim deptało, ale może tak, tak ma być, ale wygląda okropnie. No i najbardziej to mnie denerwuje chyba z tego wszystkiego. Po pierwsze to łóżko, ja w ogóle o nim nie wspomniałam, ale mnie tak denerwują te pałągi. Normalnie to by było naprawdę ładne łóżko, jakby tak to wziąć i usunąć, żeby tego w ogóle nie było. Bo jakby ja, ja lubię takie baldachimowe łóżka, ale jeśli są te baldachimy tutaj, to ja w ogóle nie widzę sensu, po co to tak wystaje. W sensie, no nie wiem, dajcie znać, po co to tak wystaje. Mi się to strasznie nie podoba. Mm, a jeśli chodzi o to, to tego w ogóle nie rozumiem. Ja jestem absolutnym przeciwnikiem takich, fik- y, takich fikuśnych upięć y, na oknach, w sensie firan. Nie wiem, wiem, że na przykład moja babcia lubi takie fikuśne rzeczy. Może nie aż takie, bo to wygląda okropnie, to nie będę babci obrażać, ale normalnie to lubi właśnie, wiecie, żeby to przychodziło jakoś z jednej strony na drugą, podpięcie, potem trzeba sto lat i dwieście I Q, żeby to po praniu z powrotem założyć. Ja nie lubię takich rzeczy, ja lubię prostotę, także mnie to strasznie denerwuje. Dobra, przechodzimy do kuchni.
Okej, ogłaszam, że to jest absolutnie najbrzydsza kuchnia na świecie. Wygląda obrzydliwie. Już wam tłumaczę, czemu takie rzeczy, bo mogą was zdziwić te szafki. A ja wam powiem, że ja tych szafek nie cierpię. One są dla mnie przeobrzydliwe. I o ile ktoś mógł powiedzieć, że nie, gorsze są y, te szafki, bo są takie poniszczone, ale one są celowo brzydkie, wiecie o co chodzi, nie? To chodzi o to, że wtedy sobie gracie i, i wtedy sobie jakby ulepszacie mieszkanie, na początku macie takie brzydkie, poniszczone i tak dalej. A już jeśli chodzi o te szafki, to one mi się sto razy bardziej podobają niż te. Fakt, że ja tych szafek dosyć często używałam, ale to głównie dlatego, że przez kolory. Czasami po prostu nie pasowało nic innego, zwłaszcza jeśli chodzi o nowoczesny styl, ale to głównie na moich początkach y, budowania, ponieważ y, wtedy jeszcze było mało tych rzeczy, teraz jest już ich naprawdę dużo, ja chcę użyć czegoś nowoczesnego, to zamiast tego wolę użyć to, a najbardziej to, już Wam mówię co, to i to. To są dla mnie sto razy lepsze wybory. Więc y, tak to wygląda. I jeszcze jeśli chodzi o kuchenkę, też kuchenkę i lodówkę, też moglibyście powiedzieć, że pewnie to. Ale ja znowuż nie biorę tego za bardzo pod uwagę, no bo to jest poniszczona wersja tego. A szczerze, wizualnie to mi się bardziej podoba niż to. Jak ja nienawidzę, jak na lodówce jest coś takiego, w sensie na metalowej rzeczy. Ja w ogóle mi się nie podobają medal, metalowe, takie w sensie srebrne A G D. O, tak bym to nazwała, no bo to jest A G D. Albo w ogóle lodówki najbardziej to mi się podobają są w zabudowie. A kuchenka, wiecie, jak jest po prostu na blacie, to, to mi się zdecydowanie bardziej podoba. Ale takich rzeczy nie lubię strasznie. Oczywiście co? Oczywiście mam taką lodówkę, która nie dość, że jest srebrna, to jeszcze jest taka chropowata. No i nie ja wybierałam. <laughs> No i jeszcze też mi się nie podoba ten okap. I jeśli chodzi o stołki, no zlew to jest chyba oczywiste, czemu mi się nie podoba. On to tak w ogóle nie pasuje, ale to nie o to chodziło jakby w tym wyzwaniu. Tylko o to, żeby po prostu wybierać brzydkie rzeczy i to mi się strasznie nie podoba. Tak samo nie podoba mi się ten śmietnik, jakoś jego kształt mnie irytuje, nigdy go nie wybieram. W tej roślince irytuje mnie wszystko. Czasem może ją wybieram już naprawdę, bo z roślinkami nie jest tak źle. Roślinki, wiecie, ja lubię roślinki.
Ale to jest tragiczne <laughs> po prostu. Przez kolor, przez ten wazon, czy tam donicę, nie wiem nawet w sumie. Jeśli chodzi o te stołki, to mnie one się też nie podobają przez to, że są takie ultra drobne. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, że normalnie te wszystkie stołki są takie dosyć, widzicie, masywne w tym siedzisku, że to siedzisko jest takie konkretne, nie? A tutaj ono jest takie ultra wąskie, tak wygląda to strasznie tak tandetnie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, jakby to się miało zaraz rozpaść, to to o to chodzi. Dlatego one mi się nie podobają, nigdy ich nie używam. No a tutaj to już jest w ogóle kwintesencja <laughs> wsi. <laughs> Nie podobają mi się strasznie, ale to strasznie krzesła w tych y, pokrowcach. Ja wiem, że to jest do tego stołu z tym e, obrusem, ale mimo wszystko takie krzesła to jest dla mnie coś strasznego. No i ten stolik też mi się nie podoba, przez to, że po prostu nie podoba mi się połączenie takiego ładnego dosyć drewna, takiego gołego, z tą nogą. Jakoś nie wiem, ja nie lubię tych takich właśnie, to możecie zauważyć, że ja nie lubię takich fikuśnych rzeczy. I jeszcze przez to, że to jest metalowe, to to już mi w ogóle zaburza, bo to wtedy nie jest takie eleganckie. No nie wiem, po prostu mi się to nie podoba. To przechodzę teraz do ostatniej rzeczy, czyli do salonu. Okej, mamy też salon. W sensie, ja już tu nic nie będę dodawała więcej. Jest dostatecznie obrzydliwy, w sensie jest naprawdę okropny. O ile ta łazienka jeszcze była git, sypialnia, no, kuchnia już była zła, to ten salon to jest dosłownie <laughs> tragedia. Tutaj nic do siebie nie pasuje i wszystko jest takie brzydkie moim zdaniem. Nie lubię tej półki z książkami, ona mi jakoś strasznie, nie wiem, jest taka... Ja nie lubię takich rzeczy po prostu, jakoś ma dziwną konstrukcję, która mi się nie podoba. Bardzo mi się nie podoba ten stolik, to jest kolejna rzecz. I teraz jeszcze jeśli chodzi o telewizor, wiadomo, że teoretycznie ten jest gorszy, ale powiem Wam, że nie do końca, bo ja bym się bardziej kierowała tym, że oczywiście, że ten telewizor jest okropny, ale ten telewizor kosztuje pięćset simoleonów, nie?
I to jest jedna z tych najtańszych rzeczy. Natomiast jeśli chodzi o telewizor, ja nie widzę powodu, dla którego ja bym miała wziąć ten telewizor zamiast tego, po prostu. Nie widzę najmniejszego powodu. Jest to dla mnie absurdalne. One nawet mają w zasadzie... Nie no, ten jest troszeczkę może mniejszy, ale to mi się to tutaj po bokach tak nie podoba, jest tak okropne, że ja tego po prostu nigdy nie wzięła. Zwłaszcza, że mam te dwa telewizory, więc nie wiem, po co mi te. Dajcie znać, czy, czy też tak macie. Może to jest zabawa osiem, a to zabawa siedem, ale to tylko statystyki. To i tak na telewizorze jest git, się wszyscy dobrze bawią. Nienawidzę tych, y, tego fotela i tej kanapy. Fotel to jeszcze pół biedy, bo to taka finka trochę dziwna. Y, ale jeśli chodzi o y, tą kanapę, to jest to coś strasznego. Znowuż konstrukcja tego jest tak irytująca dla mnie, że jak na to patrzę, to choćby ten pokój był ultra nowoczesny, mi to i tak będzie wyglądało brzydko po prostu. No i tak samo ten stolik to jest dla mnie porażka absolutna. Jest okropny, nie komponuje mi się z niczym. Oczywiście pamiętajcie, że to jest tylko moje zdanie. Ten kominek też mi się nie podoba. Nie wiem, czemu miałabym wybrać ten kominek, a nie na przykład z takich... No już bym wolała ten kominek, jakoś ten mi się już bardziej podoba. Jest taki bardziej skromny. A jakbym chciała coś eleganckiego, no to wybiorę na przykład ten kominek, bo jest przepiękny. No i te dywany. Dywany, ja wzięłam te dywany, sam ten dywan lubię. I ten, i ten, i ten. Ale nie podoba mi się ta kompozycja, w sensie mogliby dać po prostu normalny dywan, a nie, w sensie jeszcze jeden, a nie po prostu zlepiać trzy dywany ze sobą. I, o, teraz obróciłam. Dobra, powiedzmy, że to było mniej więcej tak, zresztą to nieistotne. Hmm. Nie podoba mi się, jak dywan na dywanie leży. Nie wiem, jakby kto to wymyślił, ale strasznie mi się to nie podoba. To mi się kojarzy, jakby tego nie, jakby tego nie ułożyć, to zawsze mi się to kojarzy z bałaganem, więc dlatego takie moje, taki mój wybór. No i oczywiście zasłonki. O nie, nie dodałam zasłonki do kuchni. Cóż za przeoczenie. Nienawidzę tego chyba najbardziej w tym, że tu jest to drewno, ale też w ogóle, no to jest to, co wam mówiłam, że ja nie lubię, jak firany są takie fikuśne i składają się z dziesięciu różnych części i potem trzeba rozkminiać, jak to upiąć. Szanuję ludzi, którzy wiedzą, jak to upinać, ale ich gustu nie podzielam, <laughs> bo mnie strasznie... Ojejku. Dobra, myślę, że to tyle. Myślałam, że się przekonam do jakiejś rzeczy. Może, może ewentualnie bym się przekonała do, do tego, w sensie nie wygląda to aż tak źle. Chociaż nie wiem. Nie wiem, no, no takie mam, ech, że raczej tego nie będę używać. Czy się do czegoś przekonałam tak ogólnie? Hmm. Nie, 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 <laughs> nie, nie za bardzo. Nie za bardzo się tu do czegokolwiek przekonałam, nic w sumie to, to mi się nie podoba, ale zachęcam Was do odtworzenia tego wyzwania. W sensie to jest tak trochę biednie, no ale trudno. Zachęcam Was do odtworzenia tego wyzwania, w sensie wyzwania, to nie jest takie wyzwanie, no po prostu sobie meblujecie, bo może być fajnie, bo powiem Wam szczerze, to wcale nie jest takie oczywiste. Wchodzicie sobie w, dajmy na to, nie wiem, w kanapy i tak scrollujecie i trzeba wyszukać dosłownie i znaleźć tego, tego rodzynka, który jest taki brzydszy od reszty. <laughs> Więc zachęcam Was, bo sobie jest śmiesznie i potem wychodzi takie obrzydlistwo. No i tyle. Także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do oceniania, komentowania, subskrybowania. Na Instagrama, na grupę, linki w opisie. Życzę Wam miłego dnia, zdrówka. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie. Cześć!